Cześć, nazywam się Szymon. Lubię przychodzić do szkoły, bo ta szkoła jest super. Mam dużo kolegów, mam dużo przyjaciół i inni koledzy mnie też lubią. Wycieczki są super, miłe i przyjazne. Byliśmy na przykład na filmie Lew, Wilk i ja i było fajnie.
Cześć, jestem Nikita. Lubię chodzić do szkoły. Szkoła jest fajna. Dzisiaj byliśmy na basenie. Mam dużo przyjaciół. Wszystko jest fajnie i super. Zachęcam młodszych, młodszych uczniów, żeby przyszli do szkoły.
Cześć, jestem Lila. Bardzo lubię szkołę, moja pani jest bardzo miła, mam dużo kolegów i koleżanek, są bardzo fajni. No i byliśmy na wycieczce też na wsi i byliśmy dzisiaj na basenie. I zachęcam dużo dzieci do naszej szkoły.
Ja lubię szkołę dlatego, że, dlatego, że są różne wycieczki, mam dużo przyjaciół, mam bardzo <laughs> fajną panią i lubię niektóre zajęcia i zachęcam małych dzie- małe dzieci, żeby przyszły do naszej szkoły.
Dzień dobry, nazywam się to- Tomek. Chodzę do drugiej klasy i podoba mi się, że robimy dużo różnych prac fajnych i, i fajne są wycieczki.
Cześć, mam na imię Zuzia i chodzę do drugiej B. Yy, chciałabym, żeby wszyscy chodzili tutaj do tej szkoły, bo ta szkoła jest po prostu najlepsza. Chodzimy na bardzo fajny basen, mamy bardzo fajne zajęcia i mamy najfajniejszą panią na całym świecie. Bardzo polecam wszystkie klasy.
Cześć, jestem Hania. Bardzo lubię tą szkołę, bo mam bardzo dużo koleżanek, kolegów. Jest tu bardzo fajnie, na świetlicy bawimy się, czytamy książki, odrabiamy lekcje, a potem idziemy na obiad. Po obiedzie jest odpoczynek, a potem ewentualnie idziemy na boisko. Zawsze mi się tu podoba, dlatego że w szkole są bardzo miłe panie. Moja pani jest najlepsza na świecie i uczymy się. Bardzo lubię lekcje plastyki, fizyki, czyli W F-u i plastyki. Bardzo też lubię Bardzo lubię spędzać czas z paniami, gdy jesteśmy na wycieczkach. Lubię wycieczki, gdy gram na flecie. Mam bardzo dużo talentów, jestem zawsze uśmiechnięta. Niektórzy twierdzą, że mam bardzo ładny uśmiech, ale generalnie bardzo Was zapraszam, żebyście się nie bali tutaj być, bo to jest bardzo fajnie i będziecie z tego bardzo zadowoleni. Po prostu ja odkrywam w sobie nowe pasje, których wcześniej nie znałam i bardzo fajnie jest. Nasza, moja pani mnie nauczyła grać na flecie i generalnie ja od tego momentu ćwiczę w domu. Chodziłam na msze, na roraty i grałam od samego rana o piątej. I generalnie jest bardzo fajnie, bardzo lubię kolegów i koleżanki. Prawie nigdy się z nimi nie kłócę. I generalnie zachęcam Was bardzo, żebyście przyszli do tej szkoły, bo nie ma się czego bać.